Moja obserwacja jest taka, że wśród nas, katolików, wśród chrześcijan w ogóle funkcjonuje takie dość podejrzliwe, powiem oględnie, podejście do potrzeb człowieka. Powiedziałbym taki nawet trochę lęk przed tym. Nawet pojawiają się w przestrzeni publicznej różne publikacje czy wypowiedzi, nie, które wskazują na to, że jednak trzeba być bardzo ostrożnym w jakimś takim afirmowaniu potrzeb człowieka, gdyż może to prowadzić do jakiegoś egoizmu, egocentryzmu, czyli może utrudnić realizację chrześcijańskiego ideału miłości. Chciałbym odpowiedzieć dzisiaj na takie właśnie pytanie, nie? Czy potrzeby mogą stać się Bogiem, kiedy potrzeby stają się, czy mogą stać się Bogiem? Bo tego rodzaju obawa pojawia się wśród nas, katolików, i temu będzie poświęcony ten dzisiejszy materiał. No właśnie, czy potrzeby mogą stać się Bogiem, kiedy one się stają Bogiem? Może najpierw odpowiedzmy sobie na pytanie, co to w ogóle znaczy, że coś staje się Bogiem. Znaczy, pewnie można to różnie rozumieć. No ja tutaj rozumiem to w ten sposób, że potrzeby stają się czymś, jeżeli potrzeby stają się Bogiem, no to stają się czymś, czemu jesteśmy podporządkowani, poddani, co jakby jest takim dla nas wyznacznikiem, normą, nie, postępowania, tak, takim najważniejszym w ogóle elementem naszego życia. I teraz to jest możliwe, to może się stać, ale tylko pod jednym warunkiem. Mianowicie wtedy, kiedy błędnie nazywamy różne rzeczy potrzebami. Moim zdaniem problemem nie jest to, że skupiamy się na naszych potrzebach. Natomiast problemem jest to, że często nazywamy potrzebami coś, co potrzebą nie jest.
I właściwie niewiele ma wspólnego z potrzebą. Znaczy ma o tyle wspólnego, że jest pewną strategią zaspokajania potrzeb. Otóż to, co jest rzeczywiście niebezpieczne w życiu duchowym i co może faktycznie bardzo nam utrudnić naśladowanie Pana Jezusa, to jest to, że mylimy potrzeby człowieka i strategię ich zaspokajania. I to jest bardzo ważne w życiu duchowym rozróżnienie. Ja tutaj będę się posiłkował, omawiając to rozróżnienie, tak zwanym porozumieniem bez przemocy, Nonviolent Communication Marshalla Rosenberga. Tak jak ja przynajmniej to rozumiem, nie? Tę ideę potrzeb w porozumieniu bez przemocy. Oczywiście staram się tutaj przekazać wiernie, opierając się na wiedzy, którą zdobyłem zarówno z lektury różnych książek, jak i może najbardziej z rozmów z certyfikowanymi trenerami porozumienia bez przemocy, ale nie chcę tutaj występować jako autorytet i nauczyciel, nie, porozumienia bez przemocy. Za takiego się nie uważam. Natomiast przedstawię to, w jaki sposób ja rozumiem potrzeby człowieka i dlaczego uważam, że skupianie się na nich nie stanowi żadnego zagrożenia. Wręcz przeciwnie, po prostu jest niemożliwe nieskupianie się na potrzebach człowieka. Otóż, może najpierw, czym potrzeby człowieka nie są? Czyli co błędnie często nazywamy potrzebami człowieka. Otóż potrzeby nie są tym, co po prostu chcemy zrobić. Czyli różne nasze pomysły, tak zwane pragnienia, zachcianki. Nic z tych rzeczy moim zdaniem nie należy nazywać potrzebą. To znaczy nazywanie takich rzeczy potrzebą wprowadza pewien chaos, zamieszanie w konsekwencji w naszym życiu duchowym. Najpierw w jakiejś terminologii, nie, w komunikacji, ale ostatecznie też w ogóle w życiu duchowym. Tak, potrzeby nie są tym, co chcemy zrobić, ale też co chcemy powiedzieć. Tak, albo też co chcemy nawet pomyśleć. Tak. I też potrzeby nie są czymś, co nie chcemy zrobić. Właśnie potrzebą czy potrzebami nie można zgrzeszyć. Zgrzeszyć można czynem, słowem, myślą i zaniedbaniem. Tym można zgrzeszyć, ale te rzeczy, czyny, myśli, słowa, czy też niepodejmowanie jakichś czynów nigdy nie jest potrzebą. Za tymi czterema aktywnościami człowieka, czy też właśnie za trzema aktywnościami człowieka, jaką jest działanie, mówienie lub myślenie, i za rezygnacją z aktywności mogą stać jakieś potrzeby człowieka i zawsze stoją jakieś potrzeby człowieka. Ale te rzeczy nigdy nie są potrzebą człowieka. W każdym razie ja odradzam nazywanie potrzebą cokolwiek, co byłoby jednym z tych czterech elementów. I teraz, czym potrzeby w takim razie są? Otóż przede wszystkim potrzeby człowieka są przejawem życia i jakby wynikają z życia. Tak, to jest podstawowa cecha potrzeb. Właśnie nie nazywajmy potrzebą coś, co nie jest przejawem życia i nie wynika z tego, że człowiek żyje. Tak, potrzeby wynikają z tego, że człowiek żyje, a nie z tego, że czegoś chce, czy nie chce. Tak. Jeśli żyję, to mam potrzeby. Tak. Martwe ciało człowieka po śmierci nie ma już żadnych potrzeb. A póki człowiek żyje, ma potrzeby i ma ich bardzo wiele. Nikt do tej pory nie stworzył jakiejś pełnej, kompletnej listy potrzeb. I też, co ważne, wszyscy ludzie mają takie same potrzeby. Czyli nie nazywamy potrzebą, nie nazywajmy potrzebą coś, co nie jest wspólne absolutnie dla wszystkich ludzi. Dlaczego? Dlatego, że potrzeby wynikają z natury człowieka. Są wpisane w naturę człowieka, ponieważ są wpisane w jego życie, są cechą, o właśnie można też powiedzieć, cechą ludzkiego życia.
I wynikają z jego natury, w jakiś sposób opisują jego naturę, nie mówią o tym, co znaczy być człowiekiem. To, jakie mamy potrzeby, mówi o tym, jaką mamy naturę. I teraz powiem więcej. Potrzeby są darem Boga, bo darem Boga jest życie. Więc ponieważ potrzeby są przejawem życia, życie jest darem Boga, dlatego potrzeby też są darem Boga. W związku z tym nie nazywajmy potrzebą niczego, co nie jest darem Boga w nas. Nasze działania, nasze pomysły, to co chcemy, może być darem Boga, bo może być z Jego inspiracji, ale nie musi być. Może być naszym własnym wymysłem, czy też może wynikać z jakiejś podpowiedzi drugiego człowieka, czy nawet złego ducha. I dalej też potrzeby są wartością. Są wartością dla Boga. Tak, Bóg traktuje nasze potrzeby jako wartość, ponieważ dla Niego wartością jest nasze życie. I teraz, jeśli i dobrze się dzieje, jeżeli potrzeby są wartością dla nas, albo też można powiedzieć inaczej, nie nazywajmy potrzebą niczego, co nie jest wartością dla wszystkich ludzi. Dla wszystkich ludzi, dla Boga i dla wszystkich ludzi. Tego nie nazywajmy potrzebą. <laughs> Tak, jeśli zaczynamy to nazywać takie rzeczy, które nie są wartością dla Boga i dla ludzi, dla wszystkich ludzi, no to wtedy zaczyna się problem. I wtedy, powiedziałbym nawet, rozchodzimy się z Bogiem. Czy w każdym razie możemy bardzo łatwo się rozejść, rozminąć z Bogiem. Tak, dlatego to jest też ważne, nie? Żebyśmy nazywali potrzebami tylko to, co jest wartością. I w związku z tym potrzebom nie można być podporządkowanym lub niepodporządkowanym. W związku z tym nawet nie można jakby z zasady, nie, uczynić potrzeby swoim Bogiem. To wynika z natury potrzeb. Mówię, możemy oczywiście potrzeby uczynić Bogiem, ale pod warunkiem, że zaczniemy nazywać potrzebami człowieka coś, co nią nie jest.
Tak. Potrzeby po prostu się ma. I one, jak już powiedziałem, wynikają z naszej natury. Potrzeby też nie muszą być zaspokajane. Naturalną rzeczą jest dążenie do zaspokojenia potrzeb, troska o to, żeby nasze potrzeby były zaspokojone. To jest oczywiście naturalne, ale jednocześnie naturalną rzeczą jest to, że doświadczamy niezaspokojenia potrzeb. Wręcz powiedziałbym, że takie doświadczenie niezaspokojenia potrzeb jest nie tylko stanem naturalnym, ale wręcz bardzo pożądanym stanem. I teraz dlaczego? Dlatego, że bez właśnie doświadczenia potrzeb, a konkretnie niezaspokojenia potrzeb, tego, że pewne nasze potrzeby w danym momencie są niezaspokojone, bez tego nie będziemy wchodzić w relacje, nie będziemy chcieć relacji z kimkolwiek. Dlaczego? Dlatego, że ludzie przestaną nam być potrzebni. Bóg przestanie nam być potrzebny. Jeżeli my się wyrzekniemy potrzeb, ale mówię, znów podkreślę to, prawdziwych potrzeb, to nikt nam nie będzie potrzebny. A jeżeli nikt nam nie będzie potrzebny, no to nie będziemy wchodzić w relacje. Czyli po prostu nie będziemy praktykować miłości. Właśnie, każdy człowiek chce być potrzebny. Myślę, że dla wszystkich jest oczywiste to, jak wielkim cierpieniem jest takie doświadczenie, że nie jestem nikomu potrzebny. Teraz dlaczego takie doświadczenie jest trudne? Dlatego, że to jakby zapowiada samotność. A samotność jest czymś sprzecznym z naturą człowieka. Mówiąc samotność, nie mam na myśli tego, że sobie czasem pójdę, nie, na jakieś odosobnienie, tak jak Jezus chodził na przykład na górę, żeby się pomodlić na przykład, nie? Pobyć z Ojcem, z Bogiem Ojcem. Mam na myśli samotność, która jest doświadczeniem, że nikt właśnie, dla nikogo nie jestem ważny, nikt mnie nie chce i w ogóle nie jestem z nikim w relacji, w więzi. No właśnie, nie mam z nikim więzi.
Coś takiego jest strasznym doświadczeniem, strasznym cierpieniem, bo to jest sprzeczne z naturą człowieka. Człowiek jest stworzony z relacji, jako dzieło Boga trójjedynego, Boga, który jest wspólnotą trzech osób, relacją trzech osób i dla relacji. Człowiek jest stworzony dla relacji. Pamiętamy, w Biblii jest powiedziane, kiedy Bóg stworzył Adama, stwierdził, że on jest za bardzo sam. Chociaż miał Boga, można <laughs> powiedzieć, nie? Ale mimo to Bóg uznał, że jest za bardzo sam. I dlatego stworzył drugiego człowieka. Stworzył Ewę. Tak, jak już wspomniałem, poniekąd Bóg ma też potrzeby. Dlatego potrzeba nie jest tym samym, co brak. Myślę, że ten temat, czy potrzeba jest brakiem, czy nie, jak to rozumieć, to może będzie temat osobnego mojego materiału. Tak, bo to wymaga dość obszernego też wyjaśnienia. Ale to nie jest to samo. Potrzeba i brak. Dlatego w Bogu nie ma braku, ale są potrzeby. I dlatego, że Bóg ma potrzeby, dlatego może być i jest miłością. Trzy osoby boskie potrzebują siebie nawzajem. Tak. Myślę, że tak to rozumiemy, nie? Że skoro Bóg jest w trzech osobach, to dlatego, że wszystkie te trzy osoby boskie siebie nawzajem potrzebują. A skoro potrzebują, to znaczy, że mają potrzeby. Tak, i teraz może króciutko jeszcze tylko na koniec przykłady potrzeb. Więc mamy potrzebę autonomii, swobody wyboru marzeń, swobody wyboru celów, wartości, właśnie innych wartości niż potrzeby, tak, bo potrzeby to nie są wszystkie wartości, jakie istnieją. Tak, mamy potrzebę swobody też wyboru planów, swoich własnych marzeń. Mamy potrzebę świętowania, potrzebę rozwoju, mamy potrzebę czynienia życia bogatszym, własnego życia, cudzego życia. Mamy potrzebę wzbogacania życia. Też można powiedzieć wspierania właśnie jakby drugiego człowieka, ale troski o właśnie potrzebę troski, ale troski o siebie i o drugiego człowieka.
Tak, mamy potrzebę spełniania marzeń, tak, ale mamy też potrzebę na przykład opłakiwania strat. Przeżywanie żałoby jest swego rodzaju potrzebą. Każdy, kto przeżyje stratę, chce to w jakiś sposób opłakać. Tak, mamy potrzebę autentyczności, twórczości, sensu, poczucia własnej wartości. Mamy potrzebę akceptacji, uznania, bliskości, wspólnoty właśnie, znaczenia, bycia znaczącym dla kogoś, to już o tym wspominałem. Mamy potrzebę bycia branym pod uwagę. Mamy potrzebę, to już też trochę o tym wspomniałem wcześniej, przyczyniania się do wzbogacenia życia innych. Tak. Mamy potrzebę bezpieczeństwa, empatii, w ogóle miłości, czyli relacji. Mamy potrzebę otuchy, wsparcia, zaufania, zrozumienia, bycia rozumianym, ale też rozumienia innych. No i mamy też potrzeby, ponieważ mamy ciało, więc mamy też potrzebę powietrza, pożywienia, ruchu, potrzebę odpoczynku, potrzebę wyrażania własnej seksualności, potrzebę też schronienia, dotyku, potrzebę wody. Tak, mamy też potrzebę bawienia się, czy wręcz śmiechu. Mamy potrzebę piękna, harmonii, natchnienia, jakiegoś ładu, pokoju. Tak. I można by tak wyliczać pewnie w nieskończoność. Nikt, tak jak już wspomniałem, nie stworzył kompletnej listy potrzeb, bo taki jest człowiek. Człowiek jest ogromnie złożonym stworzeniem, stworzonym zresztą na obraz i podobieństwo Boga. Moim zdaniem to, że mamy potrzeby, to wynika między innymi też z tego, że jesteśmy stworzeni na obraz i podobieństwo Boga, który, tak jak powiedziałem, ma potrzeby. I teraz nie ma, tylko na koniec jeszcze powiem jedną rzecz. Nie ma konieczności, żebyśmy się wypierali żadnych potrzeb, żebyśmy je sobie tłumili. Bo jeśli tak, to tak naprawdę jesteśmy wtedy nastawieni przeciwko życiu, czyli przeciwko Bożym przykazaniom. No, bo pamiętamy z Biblii, że Bóg mówi: wybieraj życie, czyli wybieraj, rób to, co służy życiu. Wybieraj życie. Więc jeśli wybieram troskę o potrzeby, tylko o autentyczne potrzeby, o to, co rzeczywiście jest potrzebą, a nie pseudopotrzebą. Jeżeli Się o to troszczę, to wybieram życie. Wybieram wszystko to, co jest w Bożych przykazaniach. Za wszystkimi Bożymi przykazaniami stoi chęć, zachęta do tego, żebyśmy zaspokajali własne i cudze potrzeby. Tak, za wszystkimi przykazaniami. Tak, natomiast oczywiście, tak jak już wspomniałem, to nie jest tak, że musimy mieć zaspokojone wszystkie potrzeby. Nie. To, że w danym momencie doświadczam jakiejś potrzeby poprzez doświadczenie niezaspokojenia tej potrzeby, czyli jakąś tęsknotę na przykład za bliskością, to jest okej. Jeśli przeżywam w danym momencie tęsknotę za tym, żeby porozumieć się z kimś, z kim nie porozumiałem się na przykład ostatnio, no to jest cudowna rzecz. To jest piękne. Wręcz powiedziałbym, podążajmy za potrzebami. Tylko za potrzebami faktycznymi, a nie za pseudo potrzebami. Dlatego, żeby nie popaść w jakiś błąd, gdy chodzi o stosunek do potrzeb człowieka, to najpierw uczmy się odróżniać potrzeby od strategii ich zaspokajania. Moim zdaniem Jezus był mistrzem w tej kwestii. Doskonale potrafił to odróżniać. No i przede wszystkim widział nasze potrzeby, traktował je też jako własne, ale to jest też osobny temat, jeszcze bardzo obszerny. To mianowicie, że Jego potrzeby są naszymi potrzebami. Pamiętamy, Jezus powiedział, byłem głodny, daliście mi jeść. I tak dalej. Dobrze. To tyle na razie. W komentarzach zadawajcie ewentualne pytania. Będę starał się na nie odpowiadać w kolejnych materiałach właśnie z takiego cyklu. Najważniejsza jest miłość, w którym będę chciał objaśniać to, co służy miłości. A moim zdaniem właściwe nazywanie potrzeb, właściwe ich rozróżnianie, rozpoznawanie, identyfikowanie bardzo służy miłości, czyli bardzo służy życiu Ewangelią i naśladowaniu Jezusa.
I jeszcze jedna krótka informacja, jeżeli ktoś chciałby zgłębiać ten temat, poznać bardziej w formie rekolekcji przeze mnie prowadzonych, konkretnie w formie weekendowego skupienia, to w dniach 24-26 października niedaleko Rzeszowa odbędzie się takie skupienie, na którym są jeszcze wolne miejsca. Pod filmem jest link do zapisów, do informacji na temat tego skupienia. Proszę się tylko nie sugerować tym, że tam jest taka informacja, jakby to było tylko dla małżeństw. To jest dla wszystkich otwarte, to skupienie jest nie tylko dla małżonków. Także zapraszam 24-26 października 2025 roku, bo też może niektórzy będą oglądać już po tym terminie, więc tak, żeby było jasne, chodzi o 24-26 października 2025 roku.